Joking, right? Get out of here.
Kurwa, to jest niedobre, co ty za świństwo mi dajesz? Kał od świni czy radioaktywne odpadki? Haha haha, teraz to ja jestem najlepszy w Pacmana, w ogóle cela nie macie. Kurwa. Haha, myślałeś, że mnie trafisz.
C J, come on.
A, a, a kurwa, kto mówi?
F D F S D J S K R K B O A N D A S D G.
Że co kurwa? O, już przestała pierdolić. Włączę se muzyczkę.
The Force is with you, young Skywalker. But you are not a Jedi yet. But you are not a Jedi yet.
What the fuck? Hychm, teraz ogłoszenia. G T A San Andreas Przygody nieboszczyka sezon pierwszy. Jestem złodziejem, a moja misja główna to znaleźć martwą pikawkę. Pikawka to jest jedzenie, żeby potem nie było, że to pipa, hehe. Teraz spotkamy się z moim kolegą z pracy, oficer Kotreawek, ale najpierw zobaczymy mój pokój pracy codziennej. Ale słodki, zrobię mu zdjęcie. No dobra, ja zamknę przez chwilę mordę i za chwilę się spotkam z tym, co mówiłem. O, to jest, oficerze, przedstaw się.
I'm gonna put in some work. You down?
Hello kids, my name is Officer How now.
We off on the hoorah.
Aha, dobra, spierdalaj.
C J, who painted that shit on you?
Oh, look, a gat.
I to na tyle, jeśli ci się nudzi, wejdź na mojego S K kropka F M i zadaj pytania. Żegnam was i czekam na waszą ocenę pod filmikiem.